Co tu się odjeba? Nie. Ja nie używam brzydkich słów. Ale jeżeli te pierwsze sondaże się potwierdzą, to nam się powoli Polska... Ja nie wiem, jak to opisać nawet. Ja nie wiem, w sensie... <coughs> Okej, że Trzaskowski wygra, to się spodziewałem. Nawrocki wynik się spodziewałem. Mentzen okej, ale ten Braun z ponad sześcioma procentami. O ja... Ja nawet nie wiem o czym, ja nie wiem, co tu powiedzieć nawet. Ja patrzę na te wyniki i ja się zastanawiam, co ja mam powiedzieć. Ja, ja autentycznie nie wiem. Grzegorz Braun robi większy wynik niż o jeden procent ponad niż Adrian Zandberg i o dwa procent od Magdy Biejat. W sensie ja nie, ja nie mówię, czy to dobrze, czy źle, ale... <coughs> Ale... Ja pierdzielę. Potem była chyba pani Senyszyn. Nie, potem Hołownia za Magdą Biejat. Hołownia poniżej pięciu procent. Jego partia nie weszłaby teraz do Sejmu, nie będąc w koalicji. Ja pierdzielę. No, na spokojnie. Trzaskowski trzydzieści procent. Ponad. Okej. Dobra, to rozumiem, spodziewałem się. Nawrocki dwadzieścia dziewięć procent, bardzo blisko, spodziewałem się. Mentzen piętnaście procent, spodziewałem się. Braun. Ja, ja... <clears throat> Jeżeli w top cztery naj... kandydatów z największą ilością głosów znajduje się Mentzen, Braun, Nawrocki. <clears throat> Oj, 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 to się będzie w Polsce nieźle działo. I ci wszyscy ludzie wrzucający do Brauna z dwa trzy procent teraz tak się zdziwią. Ja nie mogę uwierzyć w tego Brauna. Ja w niego nie powiem, że nie wierzyłem, ale <laughs> zobaczyłem tego Brauna czwarte miejsce. Ja pierdzielę, nie? Co się dzieje? Więcej od Zandberga, więcej od Biejat, nie? Biejat wywala ho... Biejat plaskacza Hołowni takiego.
Ja pierdzielę. Nieironicznie, po pierwszej turze trzecia droga się może rozpaść. I ja nie wiem, co by było, jakby Hołownia. Ja wiem, że to są sondaże, że nie było, to nie są oficjalne wyniki. Poczekajmy do oficjalnych wyników. Ale ludzie, trzecia droga się zaraz rozpadnie. Oni się rozpadną. To były wybory, żeby zobaczyć, czy Hołownia przeskoczy osiem procent i wtedy, czy koalicja się zachowa. Jakby on nie był w koalicji, to oni nie wchodzą do Sejmu, rozumiecie? Sama Polska dwa tysiące pięćdziesiąt nie wchodzi do Sejmu teraz. I ta Zandberg z Biejat mający mniej od Brauna. I potem Senyszyn jeden trzy. Joanna Senyszyn jeden trzy. Może by... Nie wiem. Ja nie wiem. Autentycznie nie wiem. I Stanowski mający jeden trzy i Jakubiak osiem dziesiątych. I Bartoszewicz pięć dziesiątych. Jesteśmy zgubieni, ale <clears throat> Jakub Krzysztof Stanowski ma więcej procent od Jakubiaka i Bartoszewicza. Razem połączonych mają tyle samo. To samo pani Senyszyn, nie? Maciak cztery dziesiąte, też niezły ten. Ale tak jak zobaczyłem Wocha z tym jeden dziesiątych, to aż mi się go szkoda zrobiło. Naprawdę. Na gorąco nagrywam. Jutro pogadamy ogólnie o pierwszej turze, jak będę miał pierwszy kontekst, ale powiem tak. Nawrocki może wygrać w drugiej turze. Bo jeżeli męceniarze, brauniści przerzucam się na Nawrockiego, to sami oni, wedle tych sondaży, dają mu ponad pięćdziesiąt procent. Ja wiem, że frekwencja będzie mniejsza, ale zaczynam wierzyć, że Karol Nawrocki <laughs> może pokonać Trzaskowskiego. Bo trzech prawicowych kandydatów jest w top cztery. Okej, potem jest Lewica, dosyć blisko tego Brauna, no jeden procent, tak? Ale Nawrocki serio to może wygrać, a panu Markowi Wochowi to ja współczuję, bo on może mieć mniej od Pawła Tanajło i Maciak mający cztery razy więcej od Wocha to... A o Bartoszewiczu nie będę tego komentował. Naród jest zgubiony. Nie no, myślałem, że Bartoszewicz co najmniej procent dostanie. <coughs> Przepraszam, trochę się źle czuję. Nie wiem, co gadam, ale...
Wszystko rozumiem, ale ten Braun na P cztery nie. Pff, to mi psychę rozwaliło. Ja nie jestem fanem Grzegorza Brauna, ale ja, ja się, ja jestem ciekawy drugiej tury i oficjalnych wyników, bo <laughs> do jutra po prostu. Nie wiem, co mam o tym powiedzieć. No, powiem tak. To jest początek szybkiego upadku trzeciej drogi. Zapamiętajcie te słowa. I początek upadku Szymona Hołowni. Nie wiem, czy upadnie tak szybko jak trzecia droga, ale może się to źle skończyć. Bardzo źle skończyć. Bo jeżeli tego gościa pokonuje Magda Biejat, mająca za rywala Adriana Zandberga, to naprawdę. I panie Grzegorzu Braun, ma pan poglądy, jakie pa, pan ma. Nie zgadzam się z nimi absolutnie. Ale jeżeli zrobił pan czwarty wynik, to szapo ba. Szapo ba. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Czekajcie do jutra na odcinek. Pozdro pięćset. Yo.